Panie trenerze, jak pan podsumuje dzisiejsze spotkanie? Nie, nie należało chyba do bardzo łatwych.
No na pewno trudne spotkanie. Gospodarze byli mocno zmobilizowani, żeby zdobyć punkty, bo nie są pewni utrzymania. Z nas natomiast na, na pewno trochę już spadło to, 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 to napięcie, kiedy walczyliśmy o punkty, które dawały nam by bezpieczeństwo. Myślę, że tutaj różnie się mogło zakończyć, z tym, że mecz z przewagą na pewno gospodarzy i życzę im utrzymania.
Jak pan oceni to, że było mało akcji? Takich bramkowych, typowo bramkowych.
Jeżeli dwa zespoły w miarę poprawnie grają w defensywie, no to tych akcji będzie mało. No. Myślę, że obydwa nie chciały stracić bramki, również zabezpieczone były tyły, dlatego tych akcji było mało.
Jak pan oceni sytuację, w której Ignaszewski tutaj zawodnika powalił w polu karnym? Państwo?
Yy, powiem szczerze, że, że musiałem to zobaczyć, żeby to oceniać. Na gorąco sędzia nie gwizdnął, to znaczy, że nic nie było.
Dobrze. Dziękuję. Trenerze, jak trener oceni to spotkanie? Mecz zdecydowanie chyba do wygrania.
No tak, myślę, że byliśmy lepszym zespołem o wiele od Gwardii Koszalin, no ale to znowu, znowu się powtarza to, co y, przez całą rundę nas prześladuje, czyli niewykorzystane sytuacje. Mieliśmy jedną, Wojtek Fadecki, później drugą. No szkoda, że to nie weszło. Troszeczkę szczęścia, w drugiej połowie mieliśmy też przewagę i kilka fajnych akcji. No ja mówię, że, że dzisiaj już powiedziałem chłopakom, że, że, że jakbyśmy tak grali całą rundę, tak? Jakbyśmy zostawiali takie zdrówko, jak, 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 jak zostawialiśmy, jak, jak w tych meczach, co teraz graliśmy te dwa ostatnie, to byśmy spokojnie teraz się utrzymali, bo teraz byśmy siedzieli, sobie grillowali, a tak to musimy do końca walczyć o utrzymanie, niestety. No, no, to, to jest młody zespół i takie mecze się zdarzają. Myślę, że, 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 że w mnie będzie trzeba wywalczyć o punkt, no i z Kaszubem będzie mecz chyba o wszystko dla nas, no. Takie, tak, tak będzie.
Jak trener oceni sytuację, to już się pytałem trenera gości, sytuację, w której Jóźwiak zagrywał z prawej strony, Fadecki został przez Ignaszewskiego wycięty w polu karnym przy przejęciu piłki na udo.
No, takie sytuacje się zdarzają, no nie, nie gwizdną, no to szkoda, że nie gwizdną, bo jak może gwizdną, to był ten karny. Eee, sędzia może się pomylił, może nie. Ja też tak widziałem właśnie, że była jakaś tam podcinka, że bo, bo Wojtek go wyprzedził, ten go gdzieś tam złapał w pół. No szkoda, szkoda, szkoda tych punktów, no ale no, trzeba dalej grać.